Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu. Dzisiaj znajdujemy się na traskach w okolicach Trójmiasta i niestety, ale rozpadał się deszcz. Sytuacja jest jaka jest, ale myślę, że coś dzisiaj pojeździmy. Bo nie taki deszcz straszny, a rower trzeba wytestować po ostatnich upgrade'ach, także lecimy na traski. Tylko niech troszeczkę się uspokoi pogoda. Plany na dzisiaj miałem ogólnie trochę inne, bo planowałem dzisiaj ponagrywać troszeczkę jazdy od boku. Nie same P O V, tylko właśnie nagrać jakiś taki mini, mini edicik ze statywu, ale pogoda jest na tyle słaba, że nie chcę ryzykować zamoczenia mojego sprzętu. Jak widzicie, cały czas pada deszcz, chociaż na GoPro i tak tego nie widać. Kieruję się na traski, gdzie będę mógł wytestować mojego poskładanego Thunderbirda. W ostatnim czasie zmieniły się kilka rzeczy. Wyleciała kaseta, wleciał single speed, wleciał napinacz i kilka innych zmian, które mogliście zobaczyć w poprzednim filmie. Podlinkuję wam tutaj z prawej strony. Walniemy sobie na szybkości kilka trasek. Jeszcze nie doszedłem na traski, a już wiem, że bardzo dobrym pomysłem było wzięcie w ostatniej chwili kurtki na deszcz, bo już jest cała mokra. Oczywiście na zewnątrz, bo w środku nie. Na tym polega kurtka na deszcz. I powiem Błażejowi, jak mam bardzo dobry pomysł, żeby wziąć tą kurtkę, bo no pada. Co zrobię? No pada deszcz. No, ale będzie fajnie. Lubię śmigać w deszczu. W sensie nie jest to ulubiona moja czynność, którą e, mogę robić na rowerze, ale nie mam nic do śmigania w deszczu. Czasami hopy słabiej działają, niektóre hopy na przykład e, w ogóle nie działają w deszczu. Na, na przykład na hopeczkach, które są trailsowe, zbudowane z gliny. Tutaj takich nie ma, jesteśmy na północy Polski, większość miejscówek jest z piasku zrobione, więc e, większość miejscówek śmiga nawet gdy pada dosyć mocno deszcz i ta miejscówka jest jedną z nich. Będą korzenie, będą kamienie. Zabieram was na górę. Widzimy się na górze. Trochę podprowadzania przede mną. Ok, podszedłem na górę. Zjechałem tylko raz dolną sekcję traski. Zobaczę, czy pamiętam tą trasę, ale raczej nie będę jej powtarzać, żeby każdą trasę sobie zjechać minimum raz, to po prostu muszę jechać je na raz, więc lecimy pierwszą z tras. Nie wiem, jak się nazywa, ale zobaczymy, co na niej jest. Tutaj mogłem jechać szybciej. Okej. Tu jest dropek. Cyk, cyk, cyk. Wow, jak ślisko! Nie wyrobię! Wow. To, co się podziało na tamtej sekcji, to... Wow. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak ślisko. Ale tu jest fajnie zielono. Kurczę. Wow. Dobra. Ogarnięte. Kałuża zachlapała mi całego buta. Au.
I cyk. Jesteśmy na dole. Warun masakryczny. I hopek sobie nie polatamy. To prawe wybicie praktycznie płynie. Nie chcę tutaj nic chłopakom zepsuć. Więc tych hopeczek nie będę dzisiaj latać. Się skupię właśnie na takich sekcjach kamienistych, bo to muszę popracować. I powiem wam, że nie wymieniłem się tej sprężyny, bo się okazało, że złą zamówiłem. Mam sprężynę czterysta, potrzebuję pięćset pięćdziesiąt. Ta, która mi przyszła, przyszła za długa, więc odcinek o sprężynach musi jeszcze chwilę poczekać. I za miękko jest. Czuję, że mam za miękko. Czuję, że w niektórych miejscach siadam z tym zawieszeniem za mocno. Zamiast przelatywać przez te korzenie, to czuję, że, że po prostu zapadam się na tych korzeniach. Dlatego musi pójść tutaj twardsza sprężyna po prostu. Będę miał większe oparcie na tyle i będę mógł bardziej pocisnąć po tych korzeniach, bo teraz czułem się, że się zapadam. Ok, obczaiłem sobie traskę z hopkami i postaram się teraz ją oblecieć na raz. Gdzieś tam pomiędzy hopami są kałuże, ale same profile, same profile są twarde, nic im nie jest, więc postaram się to wszystko oblatać. Nie wiem jak z prędkością. Wow. No nie. Dobra. Zaliczone. Wow. Ktoś sobie keto batona i Red Bulla przywiózł na górę traski, ale już zwieść nie raczył. Jak ja gardzę takimi ludźmi. No nic, w kieszeni lecimy. Znalazłem jakąś traskę, nią się teraz udamy. Tutaj widzę, że jest kładeczka. Możliwe, że ja kiedyś już tą trasą jechałem, chyba z chłopakami ją uderzaliśmy. Tak, tak, to jest ona. Dobra, już poznaję tą traskę. O, o. O, tutaj jest ten Rock Garden. Dropik do Rock Gardenu.
No i dobra, to by było tyle na dzisiaj. Zawijam do samochodu, bo czas nagli. A my widzimy się już wkrótce. Z fartem.
I na koniec krótkie ogłoszenie. Znamy już datę jamu Dirtowy Bubu Invitational dwa tysiące dwadzieścia cztery, wiosenna edycja. Widzimy się osiemnastego maja na Hopach w Chojnicach. Koniecznie zarezerwuj sobie ten termin, a szczegóły znajdziesz już wkrótce na Instagramie. Wbijaj w opis. No i co, widzimy się na miejscu. Jamik zapowiada się naprawdę kozacki. W tym roku będzie więcej nagród do zgarnięcia. Będą lepsze przeszkody i mam nadzieję, że będzie lepsza pogoda niż rok temu. A tymczasem w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, z fartem!